Siemanko, ja jestem Julka, a dzisiaj będziemy sprawdzać, czy w Nutelli jest ta łyżeczka tutaj. Najpierw pomieszamy. Nic nie słychać, takie lekkie trzeszczenie jest, ale dobra. Otwieramy, musimy powoli. Co się wolniej idzie. Uff. O, stójcie, to w drugą stronę. O, dobra, mamy już. Stójcie, obejrzymy, czy coś trzeszczy. Rzeczywiście coś chyba jest, słuchajcie. Chyba jest, ale nie wiem, bo to by chyba trzeszczało inaczej, ale dobra. Mamy oczywiście nieodpakowane, żeby nie było. Jest. Nie ma. Znaczy jest ten, nic nie ma ten. I tutaj też by widzieliście, dopiero otwarłam. Tu nie ma serio, żadnego, przysięgam, z ręką na sercu, że nic tam nie dałam. Dobra, długopisem to zrobimy, bo nie umiem. Nie ma nic. Wow. Stójcie. Jak ta łyżeczka się połamała, albo ten nożyk, nie wiem, co tam jest. To ja nie wiem. O. Okej. Jak widzicie już, nie wiem, czy wy to widzicie, ale jest już otwarte. O i niestety nic nie ma. Pa, zobaczcie, nic nie ma. Tutaj też jest ten. To ja jeszcze tym, bo teraz mi się światło świeciło, nic. A te kółeczko, jak widzicie, takie te kółeczko tu w środku, to to jest to. Okej, dobra. Mamy. No, niestety trzeba standardowo długopisem otwierać albo nożyk, albo widelcem. No dobra, no to jeśli podobał wam się odcinek, to ale nie kupujcie czekolady, nie kupujcie Nutelli specjalnie do tego, żeby to kupić, bo tylko sobie zmarnujecie pieniądze i tym. A ja i tak potrzebowałam ta Nutella, więc dobra. No to co, widzimy się w następnym odcinku. Dajcie suba i łapkę w górę, jeśli podoba wam się ten odcinek. Nie kupujcie tej czekolady. Do widzenia.